Witam w Diablo Immortal, a dzisiaj omówimy sobie najprostsze metody na zdobywanie legendarnych itemów w grze. Jeśli coś pominąłem, dajcie znać w komentarzu. Zaczniemy od najprostszego, najmniej wymagającego, jakim jest pierwsza nagroda za codzienne logowanie się do gry oraz zabijanie pierwszego potwora. Tak jak widzicie, ja dostałem hełm w dniu siódmym, który, przyznam się szczerze, jest dość mocnym wzmocnieniem, jak na ten etap mojej gry. Ok, pora przejść do metody numer dwa i trzy, którą bardzo lubię wykonywać w tym samym czasie, a jest to karnet bojowy oraz bestiariusz. Na kanale znajdują się dwa filmy, w których wytłumaczyłem, w jaki sposób zdobywać legendy z bestiariusza oraz jak robić postępy w karnecie bojowym. Serdecznie Was do nich zapraszam. Prawie zapomniałem, że w tym samym czasie możecie też skorzystać z kolejnej metody, którą jest wykonywanie zleceń, w których odbierając potem nagrodę za te zlecenia możecie dostać również legendarkę jako drop, plus dodatkowo dzięki temu szybciej wbijacie sobie karnet bojowy. Oczywiście nie mogę też nie wspomnieć, że wykonując właśnie zadania z bestiariusza, ze zleceń oraz levelując karnet bojowy, odkrywacie, eksplorujecie mapę, macie szansę otworzyć skrzynki i dropnąć też legendarkę ze zwykłych mobów, co niestety mi się jeszcze nie udało, ale to może dlatego, że grałem solo, a w party ten drop rate macie nieco większy.
My pack is full enough.
Pochwalcie się, czy udało się wam już dropnąć jakąś legendę ze zleceń. Mi co prawda udało się to jedynie z bestiariusza, ale pech chciał, że tego, tego akurat nie nagrałem.
The great cycle continues onward. My pack is full enough.
Ok, jeśli już macie naprawdę dosyć szukania legendarek, robienia zadań albo po prostu macie pecha, pora na coś specjalnie dla was, czyli na stuprocentową szansę na item legendarny. Co prawda nie jest to dostępne na samym początku gry i aby to zrobić, musicie mieć wbity dosyć mocny poziom albo dobre party, które wam w tym pomoże. Mi udało się zrobić, tak jak widzicie, jedno wyzwanie, z którego zdobyłem legendarkę. Potem próbowałem w party na poziomie dziesiątym zrobić tą wyzwanie na kolejną legendarkę. Niestety z tym teamem nie udało to się, ale być może następnym razem już solo mi się uda. Od tego czasu mój build troszeczkę się zmienił, mam trochę nowych itemów, także niedługo pewnie na live będę próbował zrobić szczelinę wyzwania na poziomie dziesiątym, na które was serdecznie zapraszam.
I pora przejść do następnego sposobu, którym jest ścieżka geniusza. Oczywiście jest to ta płatna wersja. Ja skorzystałem z wersji free to play, czyli nagród adepta. Też są naprawdę fajne, ponieważ już od poziomu czterdziestego piątego można zacząć zdobywanie nagród. Wystarczy wbijać odpowiedni poziom, a potem, tak jak widzicie, nie tylko legendarne, ale również itemy z zestawów można zdobywać. I ja już odebrałem swoją pierwszą legendarkę na poziomie pięćdziesiątym. Teraz czeka mnie kolejny item na poziomie sześćdziesiątym, którego tak naprawdę nie mogę się doczekać. Ponieważ bardzo lubicie te krótkie formaty, dlatego w tym momencie tylko szybko wspomnę o kolejnych metodach. Jest to robienie zadań, szczelin, ponieważ, e, macie, tak widzicie, w karnecie tutaj zwiększoną szansę na drop danych itemów. Oczywiście też trzeba być na odpowiednim poziomie trudności, żeby w ogóle można było je dropnąć. I przejdźmy sobie na sam koniec, czyli do hazardu, ponieważ im wyższy poziom, tym większa szansa, że w hazardzie dropniecie legendarkę.
Looking for something in particular?
Mi niestety to się nie udało, było to strasznie nieopłacalne, ale z tego co słyszałem, po levelu sześćdziesiątym jest na to dużo większa szansa. I to byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Oczywiście gdybyście chcieli jakiś ranking top pięć najszybszych sposobów na zdobywanie legendarek albo top dziesięć najlepszych sposobów na zdobywanie legendarek, bo jest ich więcej, dajcie znać, wtedy zrobimy może dłuższy film albo dalej w takim krótkim formacie, jeśli się wam podoba.
Ah, yes. Your reputation precedes you, friend.
Zostawcie łapę w górę i suba, trzymajcie się, hej!